Bądź mną. Anon level 17. Zwykły uczeń jakiegoś technikum informatycznego na kiju. Wszędzie same kuce grające w lole, CS-y i inne gówna. Ostatnia lożka, która tu była, to na dniach otwartych tego burdelu. Jeszcze dlatego, że pomyliła tę budę ze szkołą obok. Ogólnie to uczysz się całkiem nieźle, ale masz ambicje na więcej, tylko że nie chce ci się uczyć. Dobija cię ta szkoła i zawsze jak wracasz do domu, oglądasz Mister Robota. W którymś odcinku pojawia się wątek keylogera, czyli programu, który zapisuje wszystko, co ktoś napisał na klawiaturze, hehe. Wpadasz na genialny pomysł, instalujesz to w szkole. Jako że znasz hasło na konta administratorów w szkole, wszędzie takie samo, na początku po jednym komputerze co lekcja. Później coraz śmielej. Podczas jednej lekcji mogłeś przesiąść się z 20 razy. Nikt nie zwraca uwagi na to, co ty odkurwiasz. Nie znają dnia ani godziny. Ten plan jest doskonały. Nikt ci nie przeszkodził, gdy ty wdrażałeś swój plan w życie. Zajęło ci pół roku instalowanie tego gówna na wszystkich komputerach. Kupiłeś sobie nawet wersję Pro, aby obserwować wszystko przez maila. Twoja poczta to jebane Amber Gold z pasami do kont. Codziennie na maila przychodzą ci terabajty pasów na Steama, Facebooka, Lola i w chuj innych rzeczy. Zawsze sprawdzasz wszystkie konta w nocy, gdy wszyscy śpią. Zainstalowałeś nawet Linuxa i Tora, żeby CBS cię nie namierzyło. Na dysku masz 500 folderów podpisanych imieniem i nazwiskiem delikwentów, którzy logowali się na komputerach z keyloggerem. Przeglądając Facebooki i maile, natrafiasz na takie rzeczy, które ci się nawet nie śniły. Widzisz mnóstwo nodesów, nożek i loszek i anonów, ale oprócz tego dużo sekretów, tajemnic, nietypowych zboczeń, nawet pornografię dziecięcą. Zapisujesz wszystkie zdjęcia i screeny z kompromitujących rozmów. Po całym roku zbierania danych wywiadowczych postanawiasz wprowadzić drugi etap planu doskonałego, czyli wykorzystać wszystko, co zebrałeś przeciwko tym osobom. Zaczynasz szantażować ludzi za pieniądze. Ale nigdy nie robisz tego bezpośrednio. Wysyłasz maile do ludzi zawierające upokarzające zdjęcia lub tajemnice. Brakuje ci hajsu, więc żądasz na początku od 10 do 50 złotych. Ale robisz się coraz bardziej chciwy. Im wstydliwsze sekrety, tym więcej chcesz. Od gościa, u którego znalazłeś zdjęcia jego nagiego brata, żądasz 1500 złotych. Zapłacił. Nie miał wyjścia. W szkole panuje strach i paranoja. Widzisz wyrazy twarzy tych wszystkich ludzi, których stalkowałeś. Mają na tych mordach wymalowany wstyd i zażenowanie, że ktoś się dowiedział o ich intymnych sprawach. W międzyczasie nauczyłeś się podstaw hakerstwa. Wi-Fi szkolne rozsyła twoje oprogramowanie na każde urządzenie łączące się z nim. Nie zależy ci już na uczniach. Masz pieniędzy od chuja. Czas zadbać o swoją przyszłość. Twoim celem są nauczyciele, a szczególnie babka od matmy, która zawsze cię gnoi na lekcjach. Nienawidziłeś szmaty od pierwszej lekcji. W domu nie odchodzisz od komputera nawet na minutę, czekając na maila z komputera matematyczki. W międzyczasie przeglądasz i zapisujesz wszystko, co znalazłeś na kontach nauczycieli. Nie wiedziałeś, że nauczyciele w twojej szkole są tacy pojebani. Belferka od Niemca rucha się z uczniami, którzy chcą zdać do następnej klasy. Trzech informatyków razem popierdala części od komputerów i sprzedaje na Allegro.
Masz nawet zdjęcia, jak nauczycielki robią sobie trójkąt na zapleczu. W głowie ci się pierdoli od tego wszystkiego, ale czekasz cierpliwie na mail głównego celu. W końcu przychodzi. To, co odkrywasz, to najbardziej pojebana rzecz, jaką kiedykolwiek zdobyłeś. Twoja nauczycielka matematyki sprzedaje porwane dzieci do Niemiec i Rosji. Masz na to cyfrowe dowody. Możesz upierdolić całą kadrę nauczycielską, ale tobie zależy na ocenach i ukończeniu szkoły. Wahasz się, ponieważ wiesz, że z dorosłymi osobami możesz mieć kłopoty. Ale zaszedłeś za daleko, aby myśleć teraz o rezygnacji. Wysyłasz do wszystkich pedagogów maile o tej samej godzinie i żądasz postawienia na koniec roku samych piątek. Ryzyko jest bardzo duże, ponieważ tym razem ujawniłeś swoje dane. Przychodzi kilka odpowiedzi, pytając się, skąd to mam i jak uzyskałem dostęp do ich konta. Chłodnie odpisujesz, żeby spełnili żądania i nie zadawali pytań, to nic nie wycieknie. Ku twojemu zaskoczeniu zrobili to. Masz średnią 5,0 na koniec szkoły. Dyrektor pisze nawet list pochwalny do twoich rodziców. Zdajesz wszystkie egzaminy i maturę z najwyższą oceną, szantażując komisję egzaminacyjną. Zawładnąłeś całą szkołą za pomocą jednego programu. Na koncie masz ponad 100 tysięcy złotych. Jesteś ustawiony do końca życia. To ja, pan i władca keyloggerów. Zrobisz wszystko, co chcę. Wiem o tobie wszystko.